Księga Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty trzeci. Oto błogosławieństwo, które wypowiedział Mojżesz, mąż Boży, nad Izraelitami przed swoją śmiercią. Rzekł: Pan przyszedł z Synaju i z Seiru, dla nich zajaśniał, zabłysnął z góry Paran. Przybywa z Meriba koło Kadesz. W prawicy ogień płonący. On kocha swój lud. Wszyscy jego święci są w jego ręku. U nóg Twoich oni usiedli, słowa Twoje przyjmują. Mojżesz dał nam prawo, dziedzictwo, społeczność Jakuba. Był król w Jeszurunie, gdy się zeszli książęta narodu. Zgromadziły się pokolenia Jakuba. Niech żyje Ruben, niech nie umiera. Niech żyje, choć liczbą niewielki. <clears throat> To powiedział do Judy: usłysz, Panie, głos Judy. Doprowadź go do jego ludu. Niech Twoje ręce go bronią. Bądź dlań obroną od wrogów. Do Lewiego powiedział: Twojemu Tummim i Urim są dla oddanego Ci męża. Wypróbowałeś go w Masa, spierałeś się z nim u wód Meriba. O ojcu swym on mówi i o matce: ja ich nie widziałem. Nie zna już swoich braci, nie chce rozpoznać swych dzieci. Tak słowa Twego strzegli, przymierze Twoje zachowali. Niech nakazów Twych uczą Jakuba, a prawa Twego Izraela. Przed Tobą palą kadzidło na Twoim ołtarzu, ofiarę doskonałą. Moc Jego, Panie, błogosław, a dzieła rąk Jego przyjmij. Złam biodra Jego nieprzyjaciół i tych, co Go nienawidzą, by nie powstali. Do Beniamina powiedział: umiłowany przez Pana, bezpiecznie u Niego zamieszka, u Niego, który zawsze będzie go bronił, odpocznie w Jego ramionach. <clears throat> Do Józefa powiedział: jego ziemia błogosławiona przez Pana, przez bogactwo niebios, przez rosę, przez źródła otchłani podziemnej, przez bogactwo darów słońca, przez bogactwo plonów miesięcy, przez skarby z gór starożytnych, przez bogactwo odwiecznych pagórków, przez bogactwo z ziemi i plonów, łaska tego, co mieszka w krzewie. Niech stąpi na głowę Józefa, na skroń księcia swych braci. Oto jego byk pierworodny, cześć jemu, jego rogi rogami bawołu, bije nimi narody, aż po krańce ziemi. Oto miriady Efraima, oto tysiące Manasesa.
Do Zabulona powiedział: Zabulonie, ciesz się na swoich wyprawach. I ty, Issacharze, w swoich namiotach. Zwołują narody na górę, by złożyć tam prawie prawe ofiary. Gdyż z bogactwa morza będą korzystać i ze skarbów w piasku ukrytych. Do Gada powiedział: Szczęśliwy, kto da miejsce Gadowi i odpoczywa jak lwica. Rozdarł ramię i głowę. Rzeczy najlepszych pożąda dla siebie. Pragnie działu dowódcy. Chce kroczyć na czele narodu. Sprawiedliwość Pana wypełnił i jego sądy nad Izraelem. Do Dana powiedział: Dan jest lwiątkiem, które się rzuca z Baszanu. Do Neftalego powiedział: Neftali łaską nasycony, pełen jest błogosławieństw Pana. Morze i południe posiądzie. Do Asera powiedział: Aser błogosławiony wśród synów, niech będzie kochany przez braci, niech kąpie nogę w oliwie. Twe zawory z żelaza i brązu, jak dni Twoje moc Twoja trwała. Do Boga Jeszuruna nikt niepodobny, <clears throat> by Tobie pomóc, cwałuje po niebie, po obłokach w swym majestacie. Zwycięzcą jest Bóg odwieczny, zniża swą broń, On od wieków, by odpędzić wroga przed Tobą. To On woła: <clears throat> wyniszcz. Izrael zamieszkał bezpiecznie. Na osobności jest źródło Jakuba. Na ziemi zboża i moszczu, niebiosa zsyłają mu rosę. Izraelu, tyś szczęśliwy, któż tobie podobny. Narodzie zbawiony przez Pana, obrońca twój tobie pomaga. Błogosławi zwycięski twój miecz. Wrogowie słabną przed tobą, ty zaś wyniosłość ich depczesz. Koniec trzydziestego trzeciego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa.